Cześć, witam Was w drugim odcinku z, z case, z case openera. Jak widzicie, zacząłem sobie od pocika, przegrałem tego, te, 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 tą moją broń, ale za to mam bajoneta Blue Steel i właśnie wjedziemy sobie taki ofensywny bet na początek. Może tym Emerald Dragonem, jeszcze jeden jakiś, dobrze. Dobrze, dobry item. O, Ikarus tam był. To może nie przegramy. Jest siedemdziesiąt pięć procent. I zobaczymy, jak tu się, co tu się stanie. O, Piotr Potrzebowski jestem, chociaż to nie moje konto. Nie wiem, dlaczego mi tu tak pisze. dwadzieścia pięć procent szansy. Mam nadzieję, że miłym odcinkiem zaczniemy. Miłym odcinkiem zaczniemy, miłym akcentem zaczniemy ten odcinek. No, mam szansę jeden do czterech. Moje! Tak, tak. Tak jest! Proszę Państwa. Tak jest. Wybijamy się trochę już na tych jackpotach. Jeszcze sobie raz przejdziemy i wow! O, Masterpiece czterysta osiemdziesiąt! Oluj! To na początku wjedziemy sobie taki mniej ofensywny becik teraz, żeby trochę mieć, nie mieć takich zepsutych nerwów, gdy od razu przegramy. trzydzieści osiem procent. Wcześniej na nawet mniejszym procencie przegrałem. Wygrałem, przepraszam. Hm, zaraz zobaczymy, co tu włożyli. Jakieś tam knajfy są. Dlaczego jestem Piotr Potrzebowski? Tego to ja nie wiem. Dlaczego nie ma case clickera? Małe problemy techniczne i w tym odcinku, jak dobijemy cztery łapki, to oczywiście nagrywam kolejny odcinek z case openera. Wygram. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest! Kolejny wygrany jackpot. O! Ekwipunek i coś wygraliśmy ciekawego. Jeszcze raz wiedźmy. Mm, no jest ten good knife i tu to jest Slaughter trzysta. sto osiemdziesiąt. O, ale będzie, ale będzie zaraz niedługo ofensywny pot. Hmm, jeszcze nie dołączam. Hmm, jackpot. Albo dołączę sobie tymi mniej wartymi skinami. Ikarusa nie wrzucę. Gut Knife'a mogę wrzucić, Asimówkę też, Blaze'a. I to. I tyle. I sto pięćdziesiąt dziewięć równiutkie. O! <clears throat> Pozdrawiam. Zwierciadełko Gaming i jestem jego bardzo dobrym widzem, to ja do niego napisałem na Facebooku, gdyby kiedyś to oglądał. dwadzieścia siedem procent, jeden do czterech szansa po raz kolejny. Czy wygramy? No to jest pytanie. Czy to będzie kolejny taki profit trochę? Czy to będzie nasza, nasz bet? Czy to będzie nasz kolejny bet? Jest, tak jest. Trzy razy pod rząd byłem i nie dało się tego przegrać. Okej. I jak przegramy jackpota, to ja będę kończył ten odcinek po prostu, bo to, to będzie za śmieszne, jak przegramy jackpota. Po raz kolejny tymi. Okej. I mam szansę pięćdziesiąt procent. Co tu jest ciekawego? Jest, są dwie kosy, są dwie kosy, co jest najważniejsze. No i teraz wjechał za... Gdybym to wygrał, po raz kolejny szansa jeden do dwudziestu pięciu około. Jak to przegramy, to jak mówię, kończę odcinek, bo to będzie zły akcent i będę chciał dalej grać. I nie gram bez was, od razu mówię, nie gram bez was więcej na jackpotach. I patrzcie, zamykam oczy. Kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Oto jest pytanie, oto jest pytanie, oto jest pytanie. Ja! Ja to wygrałem, oluju! Ojej, ojej, proszę państwa, czyli jeszcze jeden jackpot. Ojol! Wow, no nieźle. No i cztery łapki w górę się mi należą za ten świetny, ofensywny becik. Lubię takie odcinki, gdzie cały czas wygrywam. Lubię to. A kto by nie lubił, nie? Kto by nie lubił? Dobra, dwieście tym razem. osiemdziesiąt dwa procent. No on wjechał jakimiś gównami, ale zawsze coś. O, ktoś wjechał. pięćdziesiąt procent. O, tym, tym bajonetem standard, czy jak to się zwie. Tu też, tak żeby mi zabrać tylko troszkę procenta, wjeżdżają. Dobrze mnie słychać? No w miarę dobrze mnie słychać, jak coś to sobie pogłosicie. Więc trzydzieści sześć procent. Mówię wam, ja skończę dopiero jak przegram jackpota. Ten odcinek już trwa prawie sześć minut. Pojawi się on dwudziestego piątego grudnia na, na YouTubie. Ach, i przegrałem, tak jest, przegrałem wreszcie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden jackpocik. Raz się żyje, da. tysiąc sześćset.
Mm. Dobra. Szansa jest dobra, szansa jest dobra. Graczy jest sześć. Nie patrzę się. Nie patrzę się. Nie! Frog mi wygrał, ja pierdzielę. Ostatni pot. Czy przegramy już dosłownie wszystko? Będziemy zaczynać praktycznie od zera. Raz się żyje, tak? Tu jakieś niezbyt drogie kosy. No ale no. To jest za, ma za mała szansa, mówię, żeby wygrać. Tysiąc euro w puli. Kto wygra? No i oczywiście tak się tego dorabiałem i musiałem przejebać wreszcie, że tak powiem. No i tak jest, przerywamy wszystko najłatwiej. Dziękuję, dobranoc. Dzięki za oglądanie filmu. Następny będzie z trzydziestoma, dwudziestoma mystery case'ami, czyli tymi skrzynkami. Ja się z wami żegnam. Zostaw tą łapkę w górę i zachęć mnie do nagrywania kolejnych odcinków. Narka!